Cześć Wam, witam Was w piątek. To jest moje serduszko, które uformowałam właśnie z bukszpanu. Ja tak później zrobię sobie filmik dokładnie. Miałam w ogóle dzisiaj nie robić, ale że idzie burza, ostrzegają przed gradobiciem, to mówię, pokażę chociaż moją piwonię, bo nie wiem, czy wytrzyma. Oczywiście zostanie podwiązana, bo jej kwiaty od ulewy położą się do dołu i się złamią. Tu mam już paliki powbijane i podpieram sam kwiat. Paliki powbijam, dam sznurek. Tak samo będą wiązane tu moja Brugmansia variegata. Pozdrawiam Cię, Piotrek. Twoje sadzoneczki już prawie gotowe. Tutaj pierwszy kwiat brugmansji już też jest. Zobaczcie, ja tak wszystkie rośliny wiążę do płota, płotków, kijów, żeby się od wiatru nie przewróciły, bo też ostrzegają przed wiatrem. Nie wiem, jak ostrzegają przed gradobiciem, no to co? Dzisiaj pochowam wszystkie rośliny, które mi zostały jeszcze w donicach. A co zakwitło? Zakwitły kolejne iryski. Tak czekamy na deszcze, a przyjdą wichury, gradobicie i potrafi wszystko zniszczyć. Tutaj też mam kilka doniczek, to je pochowam, jest możliwość, bo jeszcze nie wysadzone. Tutaj ten sam mamy iryska tego samego. Lilię nie trzeba jeszcze podwiązywać, bo nie jest kwiat wykształcony, ale też można, szczególnie lilie drzewiaste. I tak będzie trzeba je podwiązać i tak, bo nie zawsze dają radę utrzymać kwiata i się przewracają. Tutaj kolejny irys. Następne się szykują, są ponczusie. No, także nagram, bo później może będą rośliny zniszczone. Idziemy szukać, co jeszcze nam zakwitło. Także przemieszczam się w inną okolicę mojego ogrodu. Kolejny irysek. Także teraz zaczyna się szaleństwo irysków i później liliowców. Tutaj rutewka mniejsza. Czemu mniejsza, to nie mam pojęcia. Kwiaty ma zielone. Ma bardzo podobne kwiaty właśnie do liści. Tylko tworzy taką chmurkę zieloną. Tutaj białe iryski jeszcze się nie rozwinęły. Tam pięknie rozwinęły nam się liście języczek i liliowców, pysznogłówki. Tutaj ten wysoki to jest przetacznikowiec, też jeszcze nie ma pączków.
Na końcu ogrodu, tam już jest nie moje. Rozkwit kolejny taki z fioletem irys. Uwielbiam te iryski za te paseczki, za te włoski. Tutaj sobie rozplantowałam ziemię. Kopali u nas rowy. Została ziemia. Nasiona trawy kupione, będziemy siać. Tutaj poszło mi 12 taczek, taki był dół, ale dałam radę. Wczoraj się trochę namęczyłam. Tutaj co nam kwitnie? To też już jest końcówka, tam mamy drogę asfaltową. Tutaj mamy piwonię. Tam mamy chabry. Tu mam tak bardzo sucho i tu jest ten miskant olbrzymi. U mnie dorasta do 1,60 m. Na suchym terenie w cieniu nie rośnie większy. Mam, <laughs> ale nie mogę mieć takiego dużego, bo nie ma gdzie go dać. Jest ekspansywny, także tutaj fajnie wolno się rozrasta i zdobi, choć nie ma tej wysokości. Tam mamy piwonię i tutaj też mamy rutewki. Tam mamy rutewkę w poprzednim filmie ciemnofioletową. Tu jest taka jaśniejszy fiolecik. Też zmieniają, widzę, kolor pod wpływem wysiania się. I tutaj nie jest czysto biała, tylko taki bardzo delikatny fiolecik narzucony na biel. Tam mamy pokrzywnik, <laughs> pokrzywę pospolitą. To nic, będzie zbierana do oprysku. Także nie wyrywam jej. Tu jest żywokost, kolejna sadzonka. Tutaj paulownia ma bardzo sucho. Dużo cienia, bo tutaj przy drodze rosną dęby, ale też już coś wypuszcza. I ona ma 8 lat. Przepraszam, 9 lat. 9 lat i ta również ma 9 lat. Ale zobaczcie, porównanie, jak rośnie na wilgotnej ziemi, w jasnym stanowisku, a na suchym. Tutaj widziałam kolejnego iryska, jak nam się rozwinął. Taki jasno, delikatny fiolecik. I zobaczcie, orliczki są wszędzie. Pozwoliłam im się wysiać. Tutaj mamy wieczornik damski. Przepięknie pachnie, mylony. Z daleka jest podobny do floksa. Miałam go 2 lata temu. Przepadł, ale się wysiał. Ma bardzo dużo, pajęczyna ma bardzo dużo siewek. To są siewki właśnie wieczornika. W tym samym czasie są co te. Tylko ten postanowił zakwitnąć i poszedł nam do góry.
Judaszowiec dostał liści. Ma dużo mniejsze listki niż tamten większy, o jaśniejszych kwiatach. Berberysy też już do cięcia. Nie lubię go ścinać, a szczególnie zbierać, bo ma kolce. Ale mam na niego patent. Grube rękawiczki. Akurat przy sobie ich nie mam. I normalnie chwytam, zbieram z całej siły i się nim nie pokuję, a z wybieranie kolców to ciężka sprawa, bo się wbiją i nie chcą wyjść, od razu się łamią. Tutaj mam hosty uzyskane z nasion. Ta jest taka bardzo jasno niebieska, przynajmniej tak określają niebieska, ta o dużych liściach. A, i jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, tutaj też są sieweczki, które same się wysiały. Tam jest mamuśka, a tutaj muszę ją zabrać, bo to nie dla niej miejsce przed liliowcem. Kolejna niebieska, ale z takim paseczkiem. A mamusia wygląda całkiem inaczej, bez paseczków. No, tam jest azalia. Już widzieliście na pewno przed chwilą. Ja ją dostrzegłam trochę później. Słowiczek śpiewa. Co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Tu nam wychodzi odętka. Kwiat różowy. Tutaj floks kanadyjski. Też już wspominałam, że niebieski mi bardzo źle rośnie, ale tu ma sucho, cieniście. Tutaj mamy liliowce i krzewy. Żeniszek. Tu już też jest koniec ogrodzenia. I tutaj pole miodunki. Co jeszcze? Zaraz poszukamy. Zrobiłam bardzo długą przerwę, bo musiałam jechać na zakupy z dziećmi. I gdy spacerowałam po ogrodzie, dostrzegłam, wczoraj pokazywałam obrazki włoskie w fazie, gdy mają pączki. A dzisiaj zauważyłam, że jego kwiaty już się rozwinęły, przynajmniej częściowo, dwie sztuki są rozwinięte. Ma bardzo duże kwiaty i schowane są właśnie w listkach. Liście pomału zaczynają zamierać. To nie jest znak, że ma mało wody. To jest po prostu na lato pozbawienie się części listnej i zostaną same kolby takie zapylone. A na jesień zaczną wychodzić nam nowe listki. Także listki zamierają i to jest bez obaw, że coś się z nim dzieje. Po prostu będzie odpoczywał. Ciekawa jak tam gunerka.
Czy będzie gradobicie, czy nie, bo będzie podziurawiona. Już na niebie, godzina 20, już na niebie zaczyna słychać grzmoty w oddali. I oby tylko gradobicia nie było, a sam deszczyk. Zapowiadają 4 dni deszczów. Och, tutaj też sobie wyrównałam. Paulownia nam korzenie puściła bardzo wysoko, nie mogłam tędy taczką, kosiarką przejeżdżać, więc wysypałam taczkę ziemi, uklepałam. Trawa se wyrośnie. Mamy kolejnego iryska. Biały, z delikatnym nalotem żółtego koloru i robaczek. No i tutaj zobaczcie, ciemiernica zielona. Też chyba wezmę palik. A jak będzie wiało albo mocno lało, to może ją uszkodzić. Nabiera już nam, zaraz zbliżymy, pączków. Liściory duże. I tak dziwnie ona się przechyla do słońca. Dlatego ona jest taka powyginana. Przedtem była wywinięta w tamtą stronę, teraz w tą stronę, jakby szukała sobie słoneczka. Kwitnie nam krzewuszka różowa. Bardzo brzydka mi się zrobiła, muszę ją przyciąć. Obetniemy, przycinamy krzewuszki po kwitnieniu. Jak nam przekwitną, można je ciąć. Wybujała mi tutaj do góry. Fakt, że nad nią jest paulownia i robi jej cień. Teraz i tak paulownia została przycięta. Na jesień to troszeczkę więcej tu jest światła. No ale jednak taka łysa nam się zrobiła, więc będzie trzeba przyciąć i nie bać się ciąć. Te grube pędy, ona się pięknie odrodzi. Im więcej krzewy tniemy, tym są piękniejsze, gęściejsze. Tutaj mamy róże. Zerkajcie na mszyce, róbcie opryski. Najlepiej woda z płynem do mycia naczyń, czosnek i pokrzywa. 2 godziny zaparzamy pokrzywę, aż ostygnie. Dodajemy kilka ząbków czosnku, do tego płyn do mycia naczyń i robimy oprysk. Bo już zobaczcie, pojawiła się mszyca, a biedronek nie ma. Pod nim, ale ja słyszę burzę, nie wiem, czy to słychać w telefonie. Tu pod nim mamy boży kwiat różowy i zawilec wielkokwiatowy. Bardzo szybko mnoży się przez pędy pod ziemią. Był tam i jest już tu. Tutaj mamy laczki. Przekwitła nam sasanka.
Oj, widzę, czosnek nam się. A tu gigantea. Wypuszcza nam listka. A tutaj pojawił nam się czosnek. Piękne, duże głowy. Miałam zabrać młode siewki wysiewane w tamtym roku i zapomniałam. Też widzę mrowisko. Oj, ty z tych mrówkami też macie taki problem jak ja. Czosnek jak przekwitnie, zostawiam kwiatostany, nie obcinam tak jak w innych cebulowych. I gdy uschną mi nasionka zaczną się pomału wysypywać, po prostu ścinam główki, kładę. I tak fajnie nam się rozsiewa. No, tu misz masz. Tam mamy białą hostę. Tutaj zielony pierwiosnek. Piękne kwiaty ma. Polecam pierwiosnek o kwiatach zielonych. Princess coś. Znajdę nazwę, jak chcecie. Tutaj w tym kąciku wybudza nam się fuksja variegata. Musiałam podeprzeć sangwinarię kamieniem, ponieważ jej liście się położyły. No i co tutaj jeszcze mamy? Szukamy nowych kolorów. Ogólnie kolorów mamy dużo. Orliczki nam teraz zdobią, dlatego jest tyle kolorów. Otwiera nam się, widzę, zawilec Polish Star, ale jeszcze nie widać jego piękna, ponieważ dopiero nam się rozwija. Dobra, kończę, idę wiązać. No, ten ucieka mi ostrość. Idę sobie wiązać roślinki. Tak samo tutaj puchawiec stoi. Cegiełkę sobie dałam. Cegiełkę, kostkę, żeby wiatr nie przewrócił, ale jeszcze bardziej muszę go zabezpieczyć. A tutaj basiok. Jakaś ta trąba jego powyginana u góry. Ciężko mu się było wydostać, ale już kolejne będą ładne. No i zobaczcie, już tam widać takie niebo ciemne, także idzie burza. Cześć Wam i spokojnej nocki Wam życzę. Pa.